Cześć, tu Wilku, witam was bardzo serdecznie w dwudziestym siódmym odcinku mojej serii. W tym odcinku zobaczycie mecz z F S V Mainz, czyli ekipą, która, no, co tu dużo mówić, nie radzi sobie w tym sezonie. Tylko dwa punkty zdobyte, czyli no niezbyt imponujący dorobek. A w poprzednim spotkaniu wygraliśmy z Panathinaikosem dwa do jednego i przenieśmy się do tamtej właśnie daty. Co się działo po tym meczu? No tutaj niestety trzeba przypomnieć o nieciekawej sprawie. E, tutaj no kapitan zespołu i no ważna bardzo persona, e, gracz, który znajdował się w każdym meczu w pierwszym składzie, czyli Sebastian Kehl, odniósł kontuzję, kolejną kontuzję. E, tym razem będzie pauzował aż trzy miesiące, także no nie jest naprawdę dobra wiadomość. Ale przejdźmy dalej, no tutaj będzie musiał go zastąpić po prostu Mijajlowicz póki co. E, mam nadzieję, że da radę. W każdym razie kolejne wiadomości to jest, to jest remis naszej ekipy do lat dziewiętnastu z Aston Villą, też pewnie rówieśnicy e, naszych graczy z tego zespołu do lat dziewiętnastu. No, cały czas ostatnie miejsce w grupie, także no tutaj nie wygląda to jakoś wybitnie. E, I chociażby Middlesbrough nam proponuje Lukasa Jutkiewicza, ale myślę, że nie będę tym graczem zainteresowany. Gdzieś on tam się kiedyś pojawił, gdzieś tam chciałem go po prostu jakby no e, przy, sprawdzić po prostu, co on tam potrafi, co sądzi o nim mój scout, no ale wyszło na to, że no nie będzie on przydatny dla naszego klubu. No i zwróćmy okiem też na ostatnie wiadomości. E, wygrana wreszcie. No myślę, że tutaj dużo też zmieniło to, że wysłałem graczy e, właśnie z pierwszego składu na ten meczyk. Wygrana z Karlsruhe e, naszych rezerw e, trzy do jednego, także odmiana wielka i już jest, nie jest ostatnie miejsce w tabeli, jest, jest miejsce dziewiętnaste, tak więc postęp niesamowity, musicie przyznać. No dobra, pokażę wam teraz składzie, jak to tutaj wygląda. No też trochę straciłem tych graczy, paru, paru tutaj nie będzie y, grało w tym meczu dzisiejszym. No ale to nic, dzisiaj no, rywal nie jest teoretycznie e, wymagający. E, ja sobie zapiszę w międzyczasie, nie jest teoretycznie bardzo wymagający. Także myślę, że tym co mam, dam sobie radę. Widzę, że Mijajlowicz nie ma najwyższej, najwyższej tutaj kondycji. Um, Właściwie nie kondycji ogrania nie ma najwyższego, no bo on faktycznie nie grał. Dużo siedział na ławce i to jest normalne, no ale osiemdziesiąt dwa procent to nie jest aż taka tragedia. Tak więc powinien sobie dać radę. Błaszczykowski zmęczony. I tak teraz myślę, bo w sumie wcześniej na to nie spojrzałem. Może by lepiej jednak wstawić kogoś innego. Może by lepiej dać mu spokój akurat. Od pierwszych minut i tak zrobię. G C wejdzie w pierwszym składzie, pojawi się na tym prawym skrzydle. Tak więc skład jest następujący. W bramce Weidenfeller, od prawej na obronie Piszczek, Subotić, Hummels i Schmelzer. Jako defensywni Bender, no i z konieczności Mijajlowicz. Od prawej w pomocy G C, Reus i Grosskreutz, a na szpicy tradycyjnie Robert Lewandowski. Na ławeczce Langerak, Benisz, Kirch, Durm, Santana, Gündogan i Błaszczykowski. Durm to jest taki gracz przesunięty z właśnie bodajże z drugiej ekipy, z re-, rezerw. Całkiem tutaj chyba nieźle on wyglądał. No jedną bramkę strzelił w tych rezerwach. Myślę, że to i tak jest jeden z lepszych graczy. Zobaczymy. Napastnika w sumie nie mamy na ławce przez to, także on się tutaj przyda w razie czego. Przejdźmy już do tego spotkania z F S V Mainz. Ma-, mają kilku, widzę tutaj graczy, no wiadomo, <laughs> Eugen Polański, czy Polański, jak on by wolał. Junior Diaz, tak, dobrze mówię? Tak jest. Gracz pewnie wszystkim doskonale znany. Kupili sobie, ciekawe, za osiemdziesiąt tysięcy tylko, no, <laughs> jak, jak za darmo. E, to jednak nie jest taki zły zawodnik. I kto to jest? Choupo e, Moting, czyli też e, ciekawy gracz. Sporo bramek strzelał jeszcze niedawno. No i Węgier Szalai i Ivan Klasnic, e, też znany piłkarz chorwacki. No i morale w tym zespole nie są najwyższe, trudno się dziwić. No u mnie też sobie, kurczę, obrona słabo, bo faktycznie też się nie popisywała ostatnio. Tutaj będzie trzeba nad tym popracować. No ale zacznijmy ten mecz. Zaczynam też z jedną drobną zmianą. Gramy taktyką, e, taktyką. Nastawienie tu będzie ofensywne, a nie tak jak przedtem um, takie no, skoncentrowane na tym, żeby praktycznie wszystko postawić na jedną kartę, czyli ustawienie przewaga liczebna. No taka tak strategia, to tak, tak to się fachowo tutaj nazywa. A tymczasem G C biegnie tutaj Reus, Lewandowski, jest bramka. jeden do zera w piątej minucie. Tak więc już jest dobry wynik. To bardzo, bardzo dobry kontratak. G C tutaj naprawdę sobie wyśmienicie poradził. Trochę może przypadku w środku, bo tutaj <laughs> też Reus, nie wiem czy odgrywał. Tak sobie jakby wysunął piłkę i gdzieś z tyłu nadbiegł Lewandowski, no ale w każdym razie ta akcja zakończyła się golem. E, także no bardzo dobrze to się zaczyna, a już przechwyt. Czyżby kolejna bramka miała tutaj paść? Lewandowski? A to byłby naprawdę cios dla Mainz, gdyby tutaj dwie bramki dostali w przeciągu minuty. Cios, po, po którym by się chyba nie podnieśli, ale jest rzut rożny. Reus i Subotic. Jeszcze tutaj coś może być. Subotic do Grosskreutza. Długa ta akcja, długa. Piszczek. Jeszcze taka wrzutka, no ale tu chyba z tego nic nie wyszło, no bo nie została nam już pokazana końcówka tej akcji. Jest przewaga w posiadaniu piłki, tak nas tutaj Żeljko Buwacz informuje. A tymczasem kolejna akcja i Götze tym razem traci piłkę, odbiera mu ją Diaz i kontrę ma Mainz. Co z niej tutaj wyniknie?
Klasnicz. Szalaj już wybiega na sam na sam i niestety jest bramka jeden do jednego. Strzał gdzieś, kurczę, z dwudziestu metrów. E, obok bezradnego Weidenfellera ta piłka przeszła. Znowu błąd chyba obrony, no bo e, bez sensu tutaj się chyba zachował. Zaraz zobaczymy, kto to był. Schmelzer nie zszedł do środka. No wiadomo, to jest lewy obrońca, no ale powinien w takich sytuacjach schodzić do środka. No i mamy jeden do jednego, no ale myślę, że tutaj e, mimo wszystko chłopaki tutaj nie będą rezygnowali e, bez problemów. Zaraz coś tutaj pokażą ciekawego. Grosskreutz na lewej stronie. Schmelzer już do Mijajlowicza, już jakieś tutaj e, początki, za, zaczątki akcji kolejnej. Lewandowski, wrzutka, Götze, Reus i jest gol dwa do jednego i wszystko jasne. Długo się nie nacieszył e, tą bramką swoją osiemnasty zespół Bundesligi. Tutaj wszystko rozjaśnili gracze Borussii. Szybka bardzo odpowiedź. Swoją drogą dużo akcji, naprawdę dużo w porównaniu do meczu z chyba Panathinaikosem. Tam chyba było mało tych sytuacji e, takich klarownych. Strzałów może było dużo, ale, ale samych akcji klarownych, takich, które były warte pokazania, niewiele. A tutaj no akcja za akcją praktycznie. Wiadomo, z naszej strony raczej te dobre sytuacje, aczkolwiek no F S V Mainz no, strzeliło gola, tak więc też swoją miało. A tymczasem Weidenfeller ma piłkę. Byle to jakiś błąd nie nastąpił, ale jest już Grosskreutz na lewym skrzydle. Spokojne rozegranie. Przerzut na drugą stronę do Götze. Do Götzego. Tutaj już dobre rozegranie lewego z Reusem. Götze znowu przy piłce. On tutaj gdzieś próbuje się przedzierać i jest gol Lewandowski. Wyśmienicie sobie tam Götze poradził. No chyba dobra decyzja, żeby jednak Błaszczykowskiego nie męczyć. Götze równie wyśmienicie sobie radzi na tej prawej stronie. No tutaj <laughs> trochę przypadku akurat było i w porę po prostu zorientował się Götze, gdzie jest piłka i dograł ją. Może niezbyt ładnie, ale piłka trafiła do Lewandowskiego, który z bliska po prostu kopnął i nie było tutaj czego robić praktycznie. Wetklo już nie miał szans, żeby to wybronić. Tak więc trzy do jednego i zaraz dobiegnie końca ta pierwsza połowa spotkania. Lewandowski. A i tutaj beznadziejnie to zrobił. Nie trafił niestety do bramki, aczkolwiek tu akurat popisał się bramkarz. Także może nie tak beznadziejnie. Ale mamy rzut rożny. Reus. I był faulowany.
Kurczę, ja sobie wybrałem, że pokazywane kluczowe sytuacje, a tutaj mam wrażenie, jakby całe spotkanie było pokazywane. Naprawdę yy, dużo, dużo tych sytuacji. No i niestety Götze też jakiś uraz odniósł, no nie wiem, co ostatnio mam takiego pecha z tymi urazami. Co chwila gdzieś tutaj one są, no ale nie rezygnuje Götze, mimo urazu tutaj szaleje w te, z tej prawej str-, po tej prawej stronie. Choć akurat tutaj nie udało mu się odebrać piłki. I już przy piłce Mainz rozgrywa gdzieś tutaj w środku, nie mrawo, bo traci piłkę. Mijajlowicz, Lewandowski do Götzego, Götze odgrywa do Grosskreutza. Zamieszanie jest gol, Reus, druga bramka zdaje się tego gracza, tak jest, cztery do jednego do przerwy. No, zapowiadało się też już takie, tak nieciekawie, no bramka szybko e, strzelona też przez Mainz, no oczywiście pierwszy gol dla Borussii, no ale Mainz odpowiedziało po piętnastu minutach na tę bramkę bodajże z piątej minuty. No ale teraz już jest chyba wszystko jasne, cztery do jednego do przerwy. Prawdziwa, prawdziwe zdeklasowanie zespołu F S V Mainz. No i zerknijmy sobie, jak to tutaj wygląda, jak wyglądają statystyki tej pierwszej połowy. W strzałach siedem do dwóch, czyli nieźle, nieźle. Posiadanie piłki też całkiem przyzwoite. Gramy u siebie, tak więc ono zawsze będzie w miarę wysokie. Pod warunkiem, że wiadomo, że drużyna gra w miarę, no ale tutaj no myślę, że tragedią było, gdyby posiadanie było e, niskie po prostu. No i do zmiany są Reus i Götze, myślę. Nie będziemy tych tutaj graczy męczyć za bardzo. Götze naprawdę rozgrywa świetny mecz. E, oprócz lewego e, no ma najwyższą ocenę tutaj w zespole, z tego co widzę. No Reus mimo strzelenia dwóch bramek takiej dobrej oceny nie ma. No jego bramki to też były raczej e, gole takie na zasadzie dobicia e, jakiejś piłki po prostu i tyle. Tak więc Błaszczykowski na prawej się pojawi. Mimo jakiegoś tutaj zmęczenia, myślę, że sobie da radę. Jedną połówkę jest w stanie, myślę, bez problemów rozegrać. A na pozycję Reusa wejdzie Gündogan. Tak więc taka, takie zmiany tutaj nastąpią. Przechodzimy do tej drugiej połówki. Myślę, że czekać nie ma na co. Tutaj chyba, jeśli chodzi o, o jakieś, jakąś wielką um, zmianę wyniku, się nic nie zdarzy. Jedynie myślę, mam taką nadzieję, że będzie podwyższenie. Yy, po prostu kolejne gole jeszcze może wpadną. I Gündogan, właśnie on z rzutu rożnego dogrywa. Grosskreutz, z powrotem do niego wraca piłka, do Gündogana. Wrzuca Grosskreutz, jest gol. Tak jest, piłka w siatce. pięć do jednego, Kevin Grosskreutz. Wyśmienicie. Już tutaj się bałem, że spalony będzie, ale chyba go nie było. Chyba jeszcze, no właśnie. Gündogan był bliżej do bramki w momencie, od bramki w momencie odgrywania piłki niż Grosskreutz, także w ogóle tutaj nie było żadnych podstaw, żeby myśleć, że może być spalony.
No bardzo ładny wynik. Dzisiaj no bardzo skuteczni zawodnicy, naprawdę strzałów nie było aż tak dużo, no ale jest bramka dla Mainz, tak więc oni też tutaj no chcą walczyć ciągle o, może nie o <laughs> zwycięstwo, ale o honor. Bardzo dobra postawa. I tutaj dobre wyjście Kirchhoffa, trochę przysnęli obrońcy, trochę przysnął bramkarz. Wyszedł gdzieś tam z bramki, nie wiedzieć po co. No i takie coś się kończy golami. No i teraz e, zmienimy może kogoś. No jest jeszcze dwadzieścia minut do końca spotkania. <laughs> Zawsze może przytrafi się kontuzja jakaś, no ale zaryzykujmy zmianą jakiegoś z zawodników. No i zejdzie z boiska Mijajlowicz, wejdzie Kirsch. Zobaczymy, jak ten defensywny, no właściwie też bardzo wszechstronny zawodnik, nie tylko defensywny, spójrzmy sobie na niego. To właściwie nawet chyba nie jest jego taka naturalna pozycja. Tu możemy na to zerknąć. No właśnie, nominalną taką naturalną jest prawa obrona jednak, no ale jak widzicie, szeroki wachlarz tutaj jest tych pozycji, na których jest on uzdolniony, tak więc on tutaj się pojawi. Zobaczymy, jak on daje radę w tej ligowej kopaninie. Nie no, przesadzam. To, to jest Bundesliga jednak tutaj. Nawet najsłabsze zespoły zawsze coś tam prezentują sobą. Tak więc zmiana w tej siedemdziesiątej którejś minucie pięć do dwóch. No nie udało się za bardzo odjechać tym ma-, temu Mainz po jednym golu w tej połówce. No i tutaj Żeljko Buwacz wytyka pewnym zawodnikom błędy, no ale tutaj e, myślę, że już nie ma za bardzo co się tutaj zastanawiać e, nad tym. Akurat pod kątem tego spotkania jeszcze będzie jakaś sytuacja? No chyba już nie. Chyba spokojnie gdzieś tutaj, ale może jednak jeszcze ostatnia wrzutka gdzieś pójdzie tutaj. Grosskreutz. Nie, mamy odbiór i chyba nic już tutaj ciekawego się nie zdarzy. Tak jest. Koniec spotkania pięć do dwóch. Myślę, że przekonujące zwycięstwo. Zaraz sobie zerkniemy na statystyki z tego spotkania. No, w sumie Mainz tutaj w drugiej połówce naprawdę poprawiło e, te właśnie swoje statystyki, swoją grę wyraźnie. E, strzałów e, mieliśmy o wiele więcej, celnych, no to już akurat, znaczy o wiele więcej, strzałów właśnie nie mieliśmy o wiele więcej, tutaj jest problem, tylko trzy więcej w tej drugiej połówce. Mainz chyba miał więcej tych strzałów nawet od, od ekipy Borussii. Za to celnych strzałów było całkiem sporo, bo dziewięć i stuprocentowych sytuacji było aż cztery, tak więc bardzo dobrze. Wiadomo, obrona Mainz to też nie jest jakaś jakość, nie bez powodu raczej zajmują tak niskie miejsce w tabeli. W każdym razie udało się to w tym meczu jak najbardziej wykorzystać. I zerknijmy sobie jeszcze na oceny piłkarzy, jak to tutaj pod tym kątem wyglądało. Graczem meczu Robert Lewandowski, no on chyba w każdej kolejce tutaj się znajdował w jedenastce właśnie tygodnia. No ale Również dobrze zagrał Royce, dobrze zagrali Grosskreutz, Götze. Ich myślę można pochwalić. Obrona faktycznie no nie najlepiej, nie najlepiej to wygląda. W każdym razie kontynuujmy, zobaczmy, jakie tutaj reakcje po meczu były. Cały czas Borussia w lidze bez porażki, to jest myślę dobra sprawa. No i Mario Götze, no on faktycznie odniósł tam kontuzję. Um, zmieniłem go w przerwie. Może wypaść na osiem do dziesięciu dni, mm, jeśli będzie grał na zastrzykach. W tym wypadku by mógł zagrać z Kaiserslautern najbliższy mecz. No ale nie, myślę, że bez sensu takie rozwiązanie. Powierzę go fizjoterapeucie. Niekoniecznie musi on z tym Kaiserslautern grać, przecież mamy akurat na pozycji prawego pomocnika, no równie dobrych graczy jak on. Tak więc tu nie będzie problemów. Lewandowski w świetnej dyspozycji, wysyłam oczywiście <laughs> asystenta. Tak więc wielkie dzięki za oglądanie, zachęcam do, do no, ogarniania kolejnych odcinków. E, tutaj jeszcze wam pokażę terminarz, co tutaj się dzieje. Kolejny mecz to właśnie spotkanie z Kaiserslautern, no już za cztery dni e, w Pucharze Niemiec, druga runda Pucharu Niemiec, a kolejny to meczyk wyjazdowy z Greuther Fürth i spotkanie z Panathinaikosem, również wyjazdowe, tak więc będą mogli się zrewanżować za tą, za tą porażkę dwa do jednego w Dortmundzie. Tak więc jeszcze raz dzięki za uwagę. Zachęcam Was do oglądania kolejnych odcinków. Ja już Wam bardzo dziękuję. Cześć!